Bardzo często powtarza się jedno pytanie od Was. Jaka klawiatura mechaniczna? Mechaniczna do 200 zł.
Czy membrana?
Mechaniczna!
A może membrana jednak?
Mechaniczna!
Może membrana lepsza niż mechaniczna?
Mechaniczna!
No to mechaniczna do 200 zł. Dzisiaj zobaczymy, czy znajdziemy coś sensownego i jeżeli tak będzie, to na pewno się o tym dowiecie. Przechodzimy do odcinka.
Często pytacie o takie klawiatury. Takich klawiatur nie ma zbyt wiele, żeby były mechaniczne i do tak niskiej kwoty, ale są. I dzisiaj Wam pokażemy. Od razu zastrzegam. Jedną z nich nie będzie KRUX Atax.
Tak, bo o to najczęściej pytacie. Faktycznie to już jest bardzo spopularyzowany model, zwłaszcza w tej kwocie cenowej.
I zwłaszcza na naszych filmach była wiele razy, podlinkujemy Wam i możecie zobaczyć naszą opinię, ale przede wszystkim ona przekracza trochę 200 zł, więc będąc takim aptekarskim, no to się nie mieści, ale
Ale KRUX dzisiaj się pojawi.
pojawi się. Słuchajcie, oto klawiatury, które dzisiaj się pojawią w naszym odcinku. Będzie to KRUX właśnie, ale Crato, Redragon, ale Apas.
I Trust, a.k.a. Grzechotka, <laughs> a.k.a. Scarr.
Te trzy klawiatury i tu mamy 159, 189 i 100...
Sprawdź SMS-a, no.
Czekaj, czekaj, bo ktoś do mnie pisze.
Tak.
179. Zacznij.
Otwieramy, sprawdzamy.
Od której najtańszej?
Ja bym, nie, by mnie ten interesuje.
Od najdroższej. Od najdroższej do najtańszej.
Ten mnie interesuje.
Zaczynamy od Trusta. Jak to zostało podane? O proszę, ale dziwnie, ale słuchaj, a.k.a. Grzechotka mówiłeś, no i faktycznie już zdradziła się tajemnica grzechotki. Otóż tu są dodatkowe klawisze, dodatkowe keycapy.
Tak, mamy wymienny, ciekawy zabieg jak najbardziej.
Bardzo fajne, białe, ciekawe. Tutaj są strzałki, to one tutaj nam powychodziły i grzechotały, a to?
Tak, i tutaj są same minusy, czyli prawdopodobnie ten keycap tutaj jest mniej trwały, dlatego dali 4 minusy, <laughs> rozumiem?
Tu chyba 4 razy mniej trwały.
Nie, no oczywiście możemy sobie zamiast jakiegoś klawisza dowolnego wymienić ten jeden keycapik.
4. Dowolnego. I wziąć mazaka i nim napisać, co to jest za klawisz. Oni dali nam tutaj po prostu taką podłogę, w której wpisujemy, co to jest za klawisz.
Na przykład, no dobra, ale wyjmijmy klawiaturkę, zobaczmy, jak ona wygląda i jak się prezentuje.
Dokładnie.
No bo słuchaj, jest ciekawie.
Jest, powiem Ci, ciekawie. Wiesz, co jest najbardziej ciekawie, co pierwsze mi przykuło moje spojrzenie? To ten matowy keycap. I fajny, bo taki elegancki, bym powiedział.
Tak. No właśnie, matowy nie należy do najcieńszych, nie jest to absolutnie jakaś taniocha całkowita, wbrew pozorom ogólnej ceny. Keycapy są grube, nie są najtwardsze, więc też z tą wytrzymałością może być różnie, ale powiem Ci, że jestem naprawdę solidnie zaskoczony.
Ja jestem bardzo też zaskoczony tym, że tu mamy warstwę grubego, twardego metalu.
Dokładnie, czyli tutaj porządny produkt, nie będzie nam się prawdopodobnie wyginał, nic z tych rzeczy.
To nie jest plastik, moi drodzy, to nie jest plastik. Mało tego, ten metal jest w takim niecodziennym kolorze, taki delikatnie wpadający w zieleń. To nie jest...
Taki turkusik może delikatny, co ty na to?
Co to jest turkus?
Taki niebiesko-turkusowy, powiem.
Morski, morski kolor, morski.
Co to jest? To jest morski? W jakim ty się morzu kąpałeś?
To jest morski. Słuchaj, ja nad Bałtyk jeździłem, tam trochę bardziej zielone to morze by.
Ty chyba w smole się kąpałeś. <laughs> Po pierwsze w Bałtyku nie da się kąpać, bo jest za zimny, więc nie oszukuj mnie. Po prostu matka cię do smoły wrzucała.
No nie, to nie o temperaturę się obawiam w Bałtyku, wiesz? Dobra, słuchaj, keycapy. I nie tylko keycapy, bo switche. Mamy tutaj switche, niewiele o nich wiemy.
Switche. Mechaniczna.
Wiemy, że są mechaniczne i wiemy, że są liniowe, czyli czerwone, czyli ciche. I czy tak faktycznie jest?
No czy tak jest?
No i po keycapie. No i dumny z siebie jesteś?
<laughs> To jest nowe, no słuchaj, ja wymyśliłem nowe zawody w nową dyscyplinę. O, same wracają, to jest ich plus.
O kur...
<laughs> I same uciekają.
Ciekawe, czy znowu wróci.
Nowa dyscyplina, strzałki kapę, patrz. Tylko nie wiem jeszcze, czy do celu, czy na odległość.
Wydaje mi się, że teraz to już w czoło dostaniesz, wiesz?
<laughs> O, wrócił.
Wrócił.
Kurde, też się złapałem.
Nieźle.
Wracamy. Znam cichsze.
Znam cichsze, ale wydaje mi się, że to nie kwestia switchy, a samego odbicia i rozchodzenia się dźwięku pomiędzy keycapem a tą metalową konstrukcją. No właśnie, co jest?
O, czekaj. Co jest?
Halo, tam nóżka jest. A, przewodzik się podwinął.
A, przewodzi, ale już serce stanęło, mówię, kurde, a tak się dobrze zapowiadało i się okaże coś takiego.
No. Ale panie Piotrze, to jest podwójna regulacja.
Podwójna regulacja, profesorsko, ej, ale keycap Care, patrz, że biały taki, jak są te keycapy, powiem ci, że fajnie, bo to jest,
Proszę. Jest keycap keyer. Żeby nie zgubić, żeby nie zgubić.
wiesz, bo zazwyczaj jak z fabryki wychodzą niektóre te tanie produkty, <laughs> niewyciągalne.
A on jest niewyciągalny.
Lepiej nie wyciągać, bo to wiesz, już ryzykujesz, że się coś zepsuje.
Dobra, zobaczmy. Keycap keyer działa czy nie działa?
No jak ma nie działać?
No działa, no panie. No klasa, dobra, słuchaj. Ona jest podświetlana, więc ja bym ją podłączył.
Dobra, ja ci... Wyjmij mi wsad, ja włożę te... Albo nie, strzałki włożę i zobaczymy, jak to w ogóle wygląda. Klawiatura już podłączona ze zmienionymi keycapami. No i właśnie, czemu też zostawione zostały te znaczki? Bo możesz sobie wsadzić ten klawisz gdzie chcesz, ale on nadal będzie się świecił. I powiem wam szczerze, że to świecenie naprawdę kolejne zaskoczenie na plus.
Tak, ogromne zaskoczenie na plus. Rzadko, dawno nie widziałem tańszego produktu z tak dobrym podświetleniem. Naprawdę tutaj Tracer solidnie zaskoczył. Dodatkowo tych podświetleń, tych trybów troszeczkę mamy.
Dodatkowo kabel w oplocie, te keycapy, no i mi się wydaje, że producent tej klawiatury mówi tak, ci z Komputronik Gaming, to oni zawsze wyginają te klawiatury i później mówią Tracer taki, Tracer taki.
Tak. To oni zawsze tak o nas psioczą. Tak, tak, tak.
Zrobić mi tanią z metalu i spróbuj to wygiąć, cwaniaczku.
Będziemy stratni w ogóle. Ona jest warta 250, a będziemy sprzedać, ale nie złamią, nie zrobią.
Ale chcę zobaczyć minę tego cwaniaczka, co wygina te klawiatury, jak będzie się siłował i powie: o nie, o nie, nie mogę, o nie mogę.
Nie, no naprawdę duże zaskoczenie, jeżeli chodzi o Tracera. Naprawdę bardzo dobry produkt, już teraz możemy powiedzieć. Jeżeli chodzi o jej pracę, to kultura pracy jest naprawdę solidna, chociaż słychać gdzieś tam pobrzękiwanie na tych
Kika kipach, kika Słuchaj, <laughs> Pikachu, Pikachu.
Kapi, Pikachu.
Mam wrażenie, że sięgnąłeś po tą klawiaturę grzechotkę, bo czułeś, że nadchodzi masakracja, a tu psikus.
Tak, troszeczkę tak.
I fajnie, bo poprzeczka postawiona jest dość wysoko i zapraszamy kolejnego uczestnika. Tym razem to będzie klawiatura Redragon. No i czas na otwarcie Redragon Apas. I tutaj, o, mamy...
Apas czy tapas?
<laughs> Tapas już byś coś zjadł, pewnie, że tak, ale nie, jest bardziej klasycznie, tutaj zwykłe takie foliki, mamy keycap keyera też, czerwonego, no bo Redragon to tak, oczywiście wlepa od Redragona jest.
Mamy. Wypinany przewód, mój drogi.
O, wypinany przewód, to miło, miło z ich strony, zdecydowanie. I powiem Ci szczerze, że co chciałem powiedzieć, to, że elo.
Yo. Powiem Tobie jedno. W porównaniu do poprzedniczki, zupełnie inna klawiatura i moje pierwsze skojarzenie.
Zupełnie inna klawiatura.
Już tutaj trąci myszką troszeczkę.
Wiesz co, może przez te keycap, znaczy i tak i nie, bo się, wiesz, nie zgodzę się pod tym względem, że jest to niskoprofilowa klawiatura, a te z natury nie trącą aż tak myszką, bo kiedyś klawiatury były takie, wiesz, musiały być masywne, takie duże te keycapy, a to aż tak mi się nie kojarzy.
Tak. No, tak, ale to tworzywo sztuczne, taka szorstka powierzchnia, ten plastik.
Tak, ten plastik, w sensie tamto uderzenie pierwsze było to matowe, takie eleganckie, przyjemne, kojarzące się z niektórymi fajniejszymi klawiaturami, na przykład Logitecha.
Tak. Tak, tutaj lata 2000.
Tutaj ten plastik jest taki, wiem o co chodzi, taki trochę melanżowy, jakbym to powiedział. I nie chodzi o to, że on lubi chodzić na imprezy, <laughs> tylko...
Okej, ja nie wnikam, z kim ty na imprezy chodzisz.
Ja nie wiem, co to turkus, ty nie wiesz, co to melanż.
Tak. Słuchajcie, co do samych keycapów. Oczywiście cieniutkie, malutkie, króciutkie, no bo mamy klawiaturkę niskoprofilową. Jeżeli chodzi o twardość, ja bym ocenił, że jest naprawdę bardzo dobrze. Ja tego wygiąć nie potrafię absolutnie. Jeszcze jest jakaś tam podwójna warstwa plastiku od spodu, żeby się ładnie podświetlenie rozchodziło. Na pewno ogromnym plusem jest ten wypinany przewód, no bo już możemy powiedzieć, że delikatnie lanowa klawiaturka, chociaż ta sekcja numeryczna się na niej tutaj również znalazła.
Tak, i to był w ogóle klucz, żeby porównać klawiatury w miarę podobne, więc skupiliśmy się na tych, które mają sekcję numeryczną. O tym nie wspomniałem, ale dobrze, że to wyciągnąłeś, bo jeszcze jakieś beznumerycznej by się pewnie tańsze znalazły. Pod spodem dzieje się praktycznie nic, oprócz tego, że mamy jednostopniowe nóżki, takie dodatkowo gumowane, żeby się ta klawiatura nie ślizgała. I co jeszcze chciałem powiedzieć, tu też trzeba oddać, że jest warstwa metalu i ta klawiatura jest dość ciężka, też jak na produkt tańszy, zaskakująco ciężka i też chyba Redragon powiedział, no nie, bo on znowu będzie wyginał, ale tu jest już trochę inna sprawa, bo wiecie, to, że tu jest metal, to jest kwestia często spasowania tego metalu z plastikiem. I o ile tu jest to zrobione naprawdę spoko, no to już przy takich, wiesz, zabawach to coś tam będzie delikatnie trzeszczało. Tam to była po prostu jedna metalowa bryła i ten plastik był schowany, żebyś go czasem nie odseparował.
Okej. No dobra, słuchaj, przejdźmy w takim razie do switchy, ponieważ tutaj mamy switche niskoprofilowe Outemu Red I low profile, mój drogi. Jak sama nazwa wskazuje, niskoprofilowe i ready Outemu.
Mówisz, że to są niskoprofilowe, low profile, okej.
Tak, czyli tutaj już nazwę mamy w przeciwieństwie do poprzednika.
Mamy zdecydowanie. No jest ciszej.
Jest zdecydowanie ciszej, też jakiś delikatnie metaliczny dźwięk gdzieś tam się rozchodzi, gdzieś tam go delikatnie słychać, ale absolutnie jest to klawiatura cichsza od poprzedniczki.
Słuchaj, podłączmy jeszcze i zobaczmy, jak to wygląda w pełnym swoim wydaniu podświetleniowym. Klawiatura już podświetlona, tak jak mówiliśmy, kabel jest dopinany bez oplotu, no to jeden powie, że wcale nie lepiej nawet, a nie gorzej. USB-C to też jest fajne. No i podświetlenie i kolejny raz, tak, myślę, że pozytywne zaskoczenie.
No właśnie, zaskoczenie, bardzo pozytywne zaskoczenie. Nie wiem, czy jest bardziej, czy mniej intensywne, to może sobie porównamy bezpośrednio w momencie, kiedy wszystkie klawiatury wyłożymy na stół, bo tutaj naprawdę konkurencja jest duża.
Tak.
Natomiast jeżeli chodzi o tryby, kolory i różnice podświetlenia, to ta klawiatura oferuje troszeczkę więcej, ponieważ możemy tutaj sobie ustawić podświetlenie stałe danego jednego koloru, możemy troszeczkę przygasić to podświetlenie, oczywiście zwiększyć intensywność tam też, ale tutaj dodatkowo te tryby również możemy zmieniać co do danego koloru, a nie tak jak tam było w przypadku, że był tylko jedna linia i stały przypisany kolor, więc tutaj tych opcji jest troszeczkę więcej.
No tam też mogliśmy. Okej, oczywiście. Okej, no i tak, fajnie się świeci, tak bardziej punktowo niż w odróżnieniu od poprzednika, także klawiatura zupełnie inny styl, mimo że ten sam przełącznik, w sensie czerwony, bo tamten nie wiedzieliśmy, jakiej jest marki. Powiem Ci, że myślałem, że to będzie odcinek z cyklu Hej, chodź się wyżyć.
Ale ja miałem na to nadzieję. Ja dzisiaj jesteśmy po całym dniu nagrywek, miałem nadzieję, że wybrałeś na koniec taki temat, że będziemy mogli zjechać jakąś klawiaturę od...
<laughs> Dawno skumulowany hejt. No, hejt skumulowany, a tu proszę, proszę, ale oczywiście ta klawiatura ma minusy, o nich będziemy jeszcze w podsumowaniu mówić. Czas na Kruxa, nie Atax, tylko Crato. No i trzecia klawiatura, tu też klasyczne zapakowanie. Ło, ale kawał luja, masywna, masywna, zdecydowanie masywna.
Masywna?
Kabel w oplocie już się tutaj ujawnił.
O kurde, co jest?
Opatrz, opatrz.
To jest pancerna!
No, powiem Ci, duża jest, tutaj już nic więcej nie ma. No i słuchaj, będzie tu o czym opowiadać, bo widzę, że na tej klawiaturze w odróżnieniu od poprzedników dzieje się
Dzieje się zdecydowanie. Słuchajcie, zacznijmy od keycapów, bo tak jak zaczynaliśmy w poprzedniczkach, tutaj błyszczące.
błyszczące, na wysoki połysk, jak to mówią.
Tak, ale uwaga, co ciekawe, KRUX zastosował tutaj podwójną warstwę tworzywa sztucznego. Te keycapy są naprawdę twarde. Trudno, wydaje mi się, że trudno byłoby je złamać, chociaż ta druga warstwa tworzywa jest raczej symboliczna niż usztywniająca te keycapy. No, jeżeli chodzi o samą klawiaturkę, dookoła obręcz w postaci takiego srebrnego paska.
To jest fajne i tak, i tu uwaga, to jest metal chyba też.
Bardzo ciekawe. Chyba metal.
To jest metal.
To nie pomalujesz. Słuchajcie, faktycznie klawiatura sporych rozmiarów, ale dodatkowa ciekawa opcja, czyli Podpórka na nadgarstki.
Podpórka. No właśnie chciałem powiedzieć, że i plus, i minus jednocześnie, bo plus, bo tamte tego nie miały. Tu dostajesz to w zestawie, masz podpórkę pod nadgarstki. Minus, że nie jest ona łatwo odczepialna, tylko na zawiasach.
Trzeba wykręcać, trzeba wykręcać.
Czy jeżeli ktoś bardzo nie lubi, tak jak ty, bo wiem, że nie lubisz, no to musi wykręcić, nie może sobie jej po prostu odczepić. Znaczy może, ale później będzie ciężko to z powrotem przyczepić.
Ale na tej klawiaturze to jeszcze nie wszystko, bo mamy dodatkowe dedykowane przyciski multimedialne.
Plus pokrętło.
Tak jest.
Pokrętło w gratisie. Tutaj zaraz się pobawimy, jak podłączymy klawiaturę. Jeżeli chodzi o switche, to w tym przypadku my tu mamy model na Brownach, również Outemu, tak jak u poprzednika, czyli takie budżetowe, ale już markowe.
Tak.
No i
No i delikatnie, bo delikatnie, ale wyczuwalny ten próg aktywacji. Nie są to takie klasyczne browny. Faktycznie one troszeczkę przypominają liniowe. Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, czy nie.
oj, kurde, ja nie mam takiego wrażenia.
Znaczy ja wyczuwam ten próg, wyczuwam, ale były browny, które miały znacznie silniejszy ten próg.
Nie, no jest. Nie, to na pewno, ale czuć różnicę z poprzednikami. Tu jest zupełnie inny klik. Tu też jest cichutko, nie ma hałasowania zbytnio, także pod tym względem na niektórych mówię plus minus, to zależy kto co lubi. Jeżeli chodzi właśnie o tą wytrzymałość, którą też podkreślamy, dlaczego? Bo przy budżetowych produktach to często jest takim języczkiem uwagi, nie? Że ten produkt ktoś mówi, o, bo mi coś tam odpadło, bo mi się urwało.
Często strzela coś w tej klawiaturze.
Strzela. Zresztą to w tańszych produktach też się zdarza. I powiem szczerze, że to spasowanie tutaj też nie budzi jakichś wielkich wątpliwości ode moich. No tutaj delikatnie, może delikatnie ten plastik odchodzi, ale to jest już czepialstwo. Naprawdę jest spoko. No mówię, pierwszej klawiatury tu nie przebijemy, bo tam jest największe bezpieczeństwo, bo jest ta wielka warstwa metalu, ale jest gites. Podłączmy ją i zobaczmy właśnie w pełnej krasie. No i mamy podświetlenie. Kolejny raz nie jest źle. Jak na 159 zł.
Nie jest źle. Tak, zgadzam się z tą całkowicie, chociaż przez taką mocno zbitą i solidną konstrukcję klawiatury i samych keycapów, to podświetlenie nam się nigdzie nie wylewa i jest troszeczkę przytłamszone przez te keycapy. Natomiast widać je, jest intensywne, jest nasycone i to jest ogromny, ogromny plus w budżetowych klawiaturach. Ja jestem bardzo zadowolony z tego efektu.
Tak. No i te przyciski multimedialne, o ile oczywiście strzałki, pause, play i tam lewo, prawo, to wiadomo. Jeżeli chodzi o tą naszą korbkę, to tu możemy sobie głośność zmieniać albo przyciszać, jeżeli jest muzyka w słuchawkach, albo podgłaśniać. A jeżeli wciśniemy ten przycisk, to mutujemy muzykę, żeby nic nie zakłócało naszego spokoju.
No dobra, słuchaj, jesteśmy już po prezentacji kolejnych klawiatur.
Tak.
Czas, żeby wszystkie pojawiły się na naszym stole.
Dokładnie sprawdźmy je w bezpośrednim starciu.
Wszystkie trzy klawiatury, które nie kosztują 200 zł, są na naszym stole. Nawet do 200 zł kawałek jest jeszcze 2-3 dychy, co w tej sumie jest dość pokaźną częścią kwoty. Jaka konkluzja jest? Moja pierwsza myśl to jest taka, że słuchajcie, jeszcze niedawno do 200 zł dostawaliśmy naprawdę dużo gorsze sprzęty i to nie jest tak, że my teraz przyszliśmy tu chwalić i sami mówimy, że czasami lubimy się popastwić nad tańszymi produktami, bo jest to też prostsze trochę.
Mhm.
Ale no w tym przypadku naprawdę ciężko się aż tak pastwić, bo w tych cenie dostajemy naprawdę dużo. I oczywiście są minusy takie jak no, że na stałe to jest już jakieś problematyczne.
Tak. Tutaj delikatnie gdzieś tam zauważyliśmy, że czasem... A to, o, tutaj na przykład, ale to, no właśnie, czy to klawiatura, czy to nierówność stołu?
No może ja tak powyginałem, no stół to raczej jest równy, mój kolego. No może ja tak wyginałem, już nie chodzi zbytnio, no widzisz, no także zawsze to jest jakiś kompromis i tu w tym przypadku jest to kompromis, który jest wart swojej ceny.
Tak, ale te kompromisy coraz rzadziej się zdarzają. I to jest dobry sygnał i to jest dobry kierunek, żeby klawiatury mechaniczne, przede wszystkim te z najwyższych półek budżetowych, zaczęły solidnie tanieć, bo konkurencja goni i jest naprawdę szybka.
Albo naprawdę technologicznie i nie tylko technologicznie, ale w ogóle tym, co się dzieje na klawiaturze, bo wiesz, jeszcze niedawno Corsair miał korbkę i mówił, patrzcie, mamy korbkę i a teraz korbkę ma KRUX za 159 zł.
Iść w górę. No, jako jedyni.
Fakt, że w Corsairze możesz ustawić pod siebie i zrobić wszystko, co chcesz, a tutaj możesz tylko volume up i down.
No właśnie. Ale już dobra, ale to nie musisz. Ale nie musisz tego zaznaczać. Nie musisz.
Ale tego nie mówimy wam.
Dobra, słuchaj, powiedz mi, jaka klawiatura ostatecznie dla Ciebie? Czy masz jeden swój wybór?
Wiesz co, spojrzałem, bo jeszcze mi się przypomniało o tych białych keycapach i ostatecznie stwierdzę, że to będzie ten game changer i wziąłbym Tracera z dużą dawką ryzyka o te switche, żebym za miesiąc, dwa, pół roku trochę nie żałował, ale...
Tak. Okej. No dobra, ale jako że ja jestem też ryzykantem, to postawię na Tracera. On mnie dzisiaj stanowczo zaskoczył, chociaż tutaj konkurencja była naprawdę solidna.
I w tym momencie także zwracamy się do Was. Oprócz tego, żebyście pisali, która klawiatura Wam się podoba, to może są osoby, które na tych klawiaturach już grają od dłuższego czasu i nie wiem, jak się sprawują, bo to jest właśnie to, czego no ciężko nam sprawdzić, że po pół roku czy po roku, czy nic się nie psuje, czy wszystko działa jak należy. Także dawajcie znać koniecznie.
Dawajcie znać w komentarzach.
A jeżeli Wam się podobają takie szybkie odcinki, nie wiem ile będzie miał minut, ale takie sprawne odcinki o sprzętach do kwot, to koniecznie łapa w górę.
Łapka w górę, subskrypcja, bo za tydzień kolejny odcinek, którego oczywiście nie możecie przegapić.
Nie możecie, bo może będzie bitwa.
Nie możecie przegapić. Za 15 koła na przykład.
I no, nie bez spoilerów.
Przepraszam.
Odchodzimy bez spoilerów.
Dobra. Łapka w górę, subskrypcja, widzimy się.